Cześć, tu Jakub Grygier, wasz przewodnik sudecki i wrocławski. Dzisiejsza trasa to 27-kilometrowe przejście ze Świeradowa Zdrój przez Stóg Izerski, Polanę Izerską, Wysoką Kopę, Kopalnię Stanisław, Wysoki Kamień do Szklarskiej Poręby. Trasa obejmuje pierwszy odcinek Głównego Szlaku Sudeckiego. Zaczynamy w Świeradowie Zdrój u podnóża przepięknych Gór Izerskich. Budzę się z widokiem na Sępią Górę, kamienicę w pensjonacie Wieżyczki. Miejsce jest zarządzane przez takiego samego pasjonata górskiego jak wy. Marcin również jest przewodnikiem górskim, z którym możecie wybrać się grupą na wycieczkę. Mają tutaj ciszę, spokój i bardzo wygodną pościel. Jest ogródek, niewielki plac zabaw i miejsce na ognisko. Adres oraz link do strony pensjonatu znajdziecie w opisie tego filmu. Poranek jest wietrzny, ale to typowy wiatr górski wywołany różnicami ciśnienia i temperatury. Prognoza na ten dzień to słoneczna pogoda idealna na wędrówkę. Koleżanki przewodniczki z kursu postanowiły przejść cały główny szlak sudecki etapami. Dołączyłem więc do nich na ten pierwszy odcinek. Nasza trasa rozpoczyna się przy stacji PKP Świeradów Zdrój w Dolinie Kwisy, tuż obok magicznej czerwonej kropki wyznaczającej początek lub koniec szlaku pieszego. Ruszamy przez Park Zdrojowy obok Muzeum Zdrojowego, mijając po drodze architekturę z końca XIX wieku, zabytkowe obiekty i fontannę z żabkami, które ponoć potrafią przynosić najróżniejsze benefity po wrzuceniu pieniążka. Wchodzimy na asfaltową ścieżkę prowadzącą nas w kierunku szczytu Stogu Izerskiego, idąc szlakiem imienia doktora Mieczysława Orłowicza. Mijamy spore budynki, pensjonaty Czeszka i Słowaczka, będące ostatnią przed szczytem dużą bazą turystyczną dla licznych zimą narciarzy. Schodzimy z asfaltu i zaczynamy górskie podejście. Początek głównego szlaku sudeckiego prowadzi nas geologicznie głównie przez gnejsy. Spotykamy tu również granity o różnej ziarnistości, przede wszystkim granity porfirowe. Trafiają się także pojedyncze okazy kwarcu i kwarcytu. Po chwili zaczynają nam się ukazywać pierwsze panoramy w kierunku północnym. W oddali widoczna jest 60-metrowa, bardzo popularna wśród turystów wieża Skywalk. Za nią szczyt Sępiej Góry z ledwo dostrzegalną gnejsową skałką na wierzchołku. Na jezdni dostrzegamy larwę motyla zawisaka borowca. W październiku larwy schodzą ze świerków na ziemię i zakopują się na głębokość około 4 cm. Po 9 miesiącach przeobrażają się w motyla nocnego. Widać tu również okrywy nasion buka oraz same nasiona, które po uprażeniu stają się jadalne. Droga prowadzi nas na przemian przez serwisową trasę dojazdową do Stogu Izerskiego, a raz skrótami przez las, nieco bardziej stromymi ścieżkami biegnącymi wśród niewielkich potoków.
W oddali widać fragmenty Gór Kaczawskich, a także Sępią Górę w grzbiecie Kamienickim. Z następnego punktu widokowego dostrzegamy Dolinę Kwisy w kierunku Rozdroża Izerskiego, na którym byłem wczoraj. Po drodze, na środku asfaltu spotykamy niejadowitego węża zaskrońca zwyczajnego. Kawałek dalej widzimy padalca, czyli niegroźną jaszczurkę pozbawioną nóg, przypominającą wyglądem węża. Do Stogu Izerskiego pozostaje nam już nieco ponad kilometr. Ścieżka staje się wyraźnie bardziej stroma i kamienista. Wraz z wysokością przechodzimy do górnej granicy regla dolnego, co doskonale czuć po zmianie temperatury i po karłowaciejących roślinach wokół. Drzewa zmagają się z trudniejszymi warunkami na tej wysokości. Stoki porasta głównie młody świerk. Z kolei warstwę podszytu stanowią zwarte kobierce borówki czarnej. Występuje tu również jarzębina z licznymi owocami. Widzimy również nieliczne stanowiska goryczki trojeściowej. Borówka czarna, dojrzewająca od lipca do sierpnia w borach górskich, tworzy często bardzo rozległe i trwałe kępy dzięki kłączom. Krzewinki mogą żyć dziesiątki lat, a ich podziemne kłącza jeszcze dłużej. Jej obecność świadczy o kwaśnym, ubogim w wapń podłożu. I już ukazuje się naszym oczom schronisko PTTK na Stogu Izerskim. A po chwili widać górną stację kolejki gondolowej Ski and Sun o długości 2170 metrów. W niesamowitej panoramie na całą okolicę dostrzegamy z łatwością Ostrzycę Proboszczowicką, Góry Kaczawskie, Ślężę, Truskolas, Rudawy Janowickie i Kamienice na pierwszym planie, ale również na wschodzie widoczną Śnieżkę, Wielki Szyszak, Łabski Szczyt. Obok schroniska znajduje się kilka interesujących tablic informacyjnych o ochronie cietrzewia i Izerskim Parku Ciemnego Nieba. Doskonale widać stąd Świeradów Zdrój, wieżę Skywalk, Grzbiet Kamienicki. Schronisko w stylu śląsko-łużyckim powstało na wysokości 1060 metrów w 1924 roku z inicjatywy niemieckiej organizacji turystycznej Riesengebirgsverein. Drewniana tablica upamiętnia doktora Józefa Siebelta, który przekazał grunt i fundusze pod budowę. Jest to jeden z nielicznych wciąż istniejących budynków wzniesionych przez RGV. Zatrzymujemy się w schronisku na krótką przerwę. Wnętrze schroniska utrzymane jest w dawnym stylu z podziałem na taras widokowy z dużymi oknami, świetlicę i kuchnię. Znajdziecie tu mnóstwo elementów, dzięki którym możecie się poczuć jak przeniesieni wehikułem czasu do początku XX wieku. W książeczce przybijam oczywiście pieczątkę potwierdzającą dotarcie na Stóg Izerski. Po kilkunastu minutach i nacieszeniu się panoramą górską, wykonaniu zdjęć detali schroniska, ruszamy w dalszą drogę. Podążamy szlakiem czerwonym GSS w kierunku przełęczy Łącznik. Idąc już w reglu górnym mijamy maszt telekomunikacyjny, który znajduje się w miejscu, gdzie niegdyś również do początku lat 90. znajdowała się wieża widokowa. Obecnie, jeśli chodzi o punkty widokowe, możemy przejść zielonym szlakiem na pobliski szczyt po czeskiej stronie Smrk. Znajduje się tam wieża widokowa i możliwość obserwacji panoram na Góry Izerskie czeskie i polskie. Na przełęczy Łącznik spotykamy się na chwilę z żółtym i zielonym szlakiem.
Sofienweg na kamieniu, droga Zofii, kamień Zosi to pamiątka na cześć hrabiny Zofii von Schaffgotsch i jej związku z terenami izerskimi. My oczywiście uparcie dalej podążamy ścieżką szlakiem czerwonym w kierunku Polany Izerskiej, tak zwaną drogą telefoniczną. Idąc w kierunku Polany poruszamy się praktycznie przez jednolitą monokulturę świerków, które mają maksymalnie nieco 30 lat. Wynika to z faktu, że w latach 80. doszło tutaj do katastrofy ekologicznej spowodowanej opadami kwaśnego deszczu wywołanymi zanieczyszczeniami z elektrowni w okolicach Kotliny Żytawskiej. Ślady tych zniszczeń sprzed 30-40 lat są wciąż widoczne. Najpierw drzewa zostały osłabione przez larwy motyla wskaźnica modrzewianeczka, a następnie uszkodzone i wykończone przez kornika drukarza. Do dziś można zobaczyć pozostałości po dawnym świerkowym lesie. Porozrzucane fragmenty pni, białą zgniliznę i elementy drewna, które przez 3 dekady straszą niczym duchy przeszłości dawnej katastrofy ekologicznej. W Górach Izerskich te ślady stopniowo pochłania sama natura, nie są już one tak widoczne jak w niektórych miejscach Karkonoszy. Trasy i szlaki biegnące przez Góry Izerskie nie posiadają dużych zmian wysokości i przewyższeń pionowych. Blok izerski jest wynoszony zrębowo w górę, stopniowo będąc przecinany głębokimi dolinami rzek i potoków jako dawna powierzchnia zrównania. Obecna wierzchnia warstwa to trzon denudacja wcześniej istniejących tu gór z okresu waryscyjskiego, która ulega wietrzeniu od milionów lat. W pewnym sensie chodzimy tutaj po skałach, które wykrystalizowały, zostały zmetamorfizowane kilka kilometrów pod powierzchnią. Po drodze zauważycie małe cieki wodne po lewej stronie. Jest to obszar źródliskowy rzeki Izery na południowych zboczach Stogu Izerskiego. W oddali przez leśną przecinkę widzimy górę Izera po czeskiej stronie. Jest to jedna z charakterystycznych kulminacji w panoramie Gór Izerskich. Na szczycie znajduje się grupa granitowa, grupa skalna, na którą można wejść, aby podziwiać panoramy. Idąc obok szlaku można również zobaczyć stelę upamiętniającą datę budowy drogi 1893 rok. Czerwonym kolorem tuż po wojnie oznaczano główne szlaki w polskich Sudetach, wzorując się na istniejących już szlakach beskidzkich. Świerk to drzewo zimozielone zachowujące igły przez cały rok. Jest typowym drzewem gospodarczym wykorzystywanym zarówno do celów konstrukcyjnych, jak i użytkowych. Z młodych igieł świerka można parzyć herbatę bogatą w witaminę C. Od czasu do czasu na wilgotnych glebach, gdzie zalegają kałuże po opadach, pojawia się sit rozpierzchły. W przeszłości wykorzystywany w plecionkarstwie głównie do wyrobu koszy, mat, a także siedzisk i podkładek. W trawie można również dostrzec żółte kwiatki jaskry, toksyczne dla zwierząt, które łatwo mylić z pięciornikiem złotym. Jest tu także wieloletni ozdobny dzwonek szerokolistni, łatwy do mylenia z dzwonkiem rozpierzchłym. Występuje tu również długowieczny, trujący widłak jałowcowaty, będący pod ochroną, ważny element wczesnych stadiów sukcesji roślinnej na ubogich terenach. Docieramy do Polany Izerskiej, rozległej górskiej łąki z niewielkim zbiornikiem retencyjnym.
Ze względu na odbywające się tu zawody sportowe w tą sobotę widzimy całkiem sporo ludzi dookoła. Odpoczywamy chwilę przed dalszą podróżą w ten niezwykle pogodny, słoneczny dzień. I z Polany Izerskiej ruszamy w kierunku szczytu Wysoka Kopa. Po drodze mijamy wiaty turystyczne, liczne rozdroża i spacerujących turystów. Część z nich zmierza w stronę Świeradowa Zdrój, a jeszcze inni idą w stronę Hali Izerskiej do chatki górzystów dawnej szkoły we wsi Gross Iser na słynne naleśniki. Należy wspomnieć, że tego typu płaskie ukształtowanie Gór Izerskich tworzy w zimie doskonałe warunki do uprawiania narciarstwa biegowego. W lutym i marcu odbywają się w tym miejscu zawody sportowe w ramach tej dyscypliny. Organizuje się tu m.in. Mistrzostwa Europy Juniorów w biatlonie i międzynarodową imprezę narciarską Bieg Piastów. I mniej więcej na tej wysokości możemy już dostrzec większy udział kwarcu w budowie znajdujących się tutaj skał, co widzimy po obecności kwarcytów w tej okolicy. Wchodząc zboczami sinych skałek rozciągają się stąd widoki na czeskie Góry Izerskie. Widzimy stąd oczywiście Izerę, Smedawską Horę, Palicznik, Smrk z wieżą widokową i Stóg Izerski z masztem telekomunikacyjnym. W oddali na horyzoncie widać Pogórze Żytawskie, a bardzo, bardzo daleko za Górami Izerskimi na południowy zachód widzimy mezoregion Grzbiet Jerztecko-Kozakowski, nie dający się pomylić szczyt Jesztec z anteną nadajnika telewizyjnego. Na kolejnym zbliżeniu w dole widać graniczną torfowiskową halę izerską w okolicy dawnej wsi Gross Iser i chatki górzystów. W tym miejscu na zboczach Wysokiej Kopy wciąż towarzyszą nam gnejsy i granity porfirowe z dużymi skaleniami. A w oddali po drugiej stronie zbocza Wysokiej Kopy widzimy już grzbiet Kowarski, grzbiet Czarny ze Śnieżką. Żegnamy za sobą zachodnią część Gór Izerskich. I w końcu docieramy do symbolicznej tabliczki szczytu Wysokiej Kopy 1126 metrów, najwyższego szczytu Gór Izerskich. Prawdziwy szczyt znajduje się nieco bardziej na południe od nas, ale jest on wyłączony ze względu na ochronę głuszców i cietrzewia. I stąd idziemy dalej w kierunku Izerskich Garbów i dawnej kopalni kwarcu Stanisław. Wciąż towarzyszą nam świerki, borówka czarna wzdłuż dosyć monotonnego płaskiego szlaku. Ale po chwili szlak odbija od głównej drogi leśnej i urozmaica się. Schodzimy na nieco bardziej wymagającą wąską ścieżkę meandrującą po leśnych zboczach w dół. Schodząc tędy, po korzeniach borówki czarnej i świerków łatwo się potknąć i przewrócić, dlatego uważajcie na tym fragmencie. I po tych slalomach przez świerkowy las docieramy do rozdroża pod Izerskim Garbem. Potem idziemy asfaltową drogą leśną, spotykając rośliny starzec Jakubek i bardzo spore zbiorowisko widłaka jałowcowatego. Odchodzimy od drogi, wspinamy się kawałek na zachód i docieramy do dawnej kopalni kwarcu Stanisław, najwyżej położonej kopalni odkrywkowej w Europie Środkowej. Żyła kwarcu, którą tutaj eksploatowano, ma charakter hydrotermalny. Powstała, gdy w szczeliny w granicie i gnejsach wtargnęły gorące roztwory krzemionkowe, które z czasem wykrystalizowały jako kwarc. Żyła ta jest unikatem, jedną z największych i najczystszych znanych żył kwarcowych w Europie.
Eksploatacja kwarcu trwała głównie w XX wieku, wykorzystywano go w przemyśle szklarskim, np. w hucie szkła w pobliskiej Szklarskiej Porębie. Kopalnia działała do 1997 roku, kiedy to została sprywatyzowana, a nowy właściciel nie podjął wydobycia z powodu opłacalności. Wydobycie w tym miejscu pozostawiło ogromną wyrwę w grzbiecie wysokim Gór Izerskich. Wyrwa ta kojarzy się turystom z kanionem Colorado w Stanach Zjednoczonych. Mimo że jest to miejsce utworzone całkowicie sztucznie, jest widokowo niezwykle spektakularne. Niewydobyta żyła w formie mylonitów ciągnie się w głąb aż do grzbietu kamienickiego po drugiej stronie doliny rzeki Kwisy za Rozdrożem Izerskim. Tutejszy kwarc charakteryzuje się niezwykłą czystością, co ułatwiało znacznie produkcję wysokiej jakości szkła w lokalnych hutach. Po kopalni idziemy w kierunku Wysokiego Kamienia. Możemy dostrzec zmiany geologiczne i obecność hornfelsów porozrzucanych hornfelsowych ostańców. Są to skały metamorficzne, które utworzyły się w wyniku metamorfizmu kontaktowego ze skał osadowych na granicy bloku karkonosko-izerskiego. Skały niezwykle odporne na wietrzenie i erozję. Hornfelsy tworzą również charakterystyczną piramidę Śnieżki, która góruje nad dawnymi powierzchniami zrównania. Dzisiejsza wysokość Śnieżki wynika głównie z tego, że cały blok karkonosko-izerski został wyniesiony, a hornfelsowy szczyt przetrwał denudację skuteczniej niż otaczające skały. Idąc, możemy również dostrzec tutaj pojawiającą się nasadzoną kosodrzewinę. Jest to niska, krzewiasta roślina, która tworzy ogromne połacia i ma złączony system korzeniowy. Grupy tych roślin tworzą plątaninę wzajemnie wspierających się krzewów porastających ogromne powierzchnie. Z ciekawostek, kosodrzewina znajduje się symbolicznie w odznace przewodnika górskiego sudeckiego. Idąc dalej, mijamy więcej hornfelsowych ostańców. Istnieje przekonanie, że na niektórych z tych skał znajdują się oryginalne walońskie znaki. Walończycy zostali sprowadzeni w XII wieku przez książąt Piastów Śląskich. Poszukiwali tutaj skarbów geologicznych, rud żelaza i innych minerałów na zlecenie książąt na obszarze Karkonoszy i Rudaw Janowickich. A przed nami ostatnie podejście na Wysoki Kamień. I już zaledwie kilkaset metrów do tego niewielkiego miejsca, gdzie będzie można odpocząć. Schronisko na Wysokim Kamieniu znajduje się w miejscu dawnego drewnianego domku dawniej zbudowanego przez Schaffgotschów. Obecne schronisko zostało postawione w 1996 roku. Właścicielami są państwo Gołbowie, którzy w ostatnich latach samodzielnie wznieśli nową wieżę widokową, na którą obecnie jest już możliwy wstęp. Z tego miejsca rozciąga się przepiękny widok, panorama na Karkonosze z widoczną na dole Szklarską Porębą, Grzbietem Kowarskim, Grzbietem Czarnym ze Śnieżką i oczywiście Grzbietem Śląskim, idąc od Przełęczy pod Śnieżką do Przełęczy Szklarskiej. Widoczność tego dnia jest niezwykła jak na tę porę roku i nie mogłem odmówić sobie wykonania kilku ujęć panoram. W Hornfelsach możemy zauważyć widoczne kwarcowe aplity porośnięte wzorcem geograficznym. Wzorzec geograficzny jest długowiecznym, wytrzymałym porostem kojarzonym wyglądem z mapą.
Słońce już się obniża i światło odbija się od szyb obserwatorium Meteo na szczycie Śnieżki. To jest już znak, że musimy powoli schodzić. Udać się w kierunku pociągu, by dzisiaj jeszcze wrócić do Wrocławia. Zejście z Wysokiego Kamienia do Szklarskiej Poręby to spacer drogą dojazdową w dół przez 3 km. Zmienia nam się tutaj wraz z wysokością szata roślinna na mieszaną z udziałem drzew liściastych. Pojawia się liściasty buk i większe, zdecydowanie zróżnicowane roślinne. Mamy wyraźne oznaki jesieni. Drzewa zaczynają zrzucać liście, niedługo będzie złoty czas w górach, kiedy będzie pięknie. Po zejściu na granicy lasu warto odbić 30 metrów w lewo. Na zboczach możemy obserwować wspaniałą panoramę i widać stąd dobrze Szrenicę ze schroniskiem. Czeka nas jeszcze przejście przez Hutniczą Górkę. Jest to niewielkie wzniesienie wewnątrz Szklarskiej Poręby porośnięte głównie świerkiem. Z ciekawych miejsc, które się tutaj znajdują, są białe skały. Są one tuż nad stacją Szklarska Poręba Górna. Skały mogą być wyzwaniem, ponieważ jest tu również drabinka, po której trzeba się wspinać, by dostać się na górę. Białe skały są zbudowane z granitu porfirowego. Rozciąga się stąd oczywiście przepiękny widok. Widzimy borówczane skały, kukułcze skały i schronisko pod Łabskim Szczytem. Z ciekawszych geologicznych obiektów, które tu zobaczymy, są tak zwane kociołki wietrzeniowe w granicie. Na skutek wietrzenia chemicznego i mechanicznego powstają w nich niewielkie zagłębienia przypominające kotły, małe misy. Niegdyś fałszywie były uznawane za miejsce obrzędów i rytuałów. Po zejściu z Białych Skał docieramy do drogi lokalnej, przechodzimy pod linią kolejową 311 i jesteśmy na stacji Szklarska Poręba Górna. Żegnam się z moimi przyjaciółmi, z którymi dzisiaj przeszedłem szlak. Okazuje się, że do pociągu zostało mi 8 minut. Szybkie selfie na stacji i wsiadam do pociągu w stronę Wrocławia. Drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Zachęcam Was do zajrzenia na moją stronę, skorzystania z usług przewodnickich, link w opisie. Wsparcie kanału również jest możliwe, link w opisie. Trzymajcie się, cześć!